Witam serdecznie w pierwszym filmiku z serii Kącik Wiedzy, w których będę dzieliła się z Wami moją wiedzą. Zacznę od tego, zapytam, czy słyszeliście kiedyś takie powiedzenie, że nieznajomość prawa nie zwalnia nas z odpowiedzialności. Ja słyszałam wiele razy i irytowało mnie to, że mam odpowiadać za coś, czego nie wiem, dlatego dzisiaj podzielę się z Wami taką dokładną wiedzą, dzięki której możecie ustrzec się przed karami z U F G. Słyszeliście o takim skrócie U F G? Jest to Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny, który nakłada kary za brak ubezpieczenia O C. Powiem Wam o czterech przypadkach, w których mogłoby się tak zdarzyć i przed którymi Was ostrzegam. Pierwszy przypadek, jeżeli sprowadzacie auto z zagranicy, w dniu pierwszej rejestracji w Polsce musicie auto ubezpieczyć. Jeżeli ktoś załatwia Wam rejestrację, przynosi późno po południu tablice rejestracyjne i dowód rejestracyjny, wszystkie biura są już zamknięte, możecie do mnie zadzwonić na numer, który jest tutaj, też kontakt możecie znaleźć na stronie internetowej. Ja nawet późnym popołudniem mogę wystawić taką polisę, także jestem do Waszej dyspozycji nawet do późnych godzin. Druga sytuacja, jeżeli kupujecie samochód, zbywca pojazdu przekazuje Wam polisę, na której jest termin kończy-, ko-, ko-, zakończenia tej polisy. I ta polisa wraz z tym terminem wygasa. Ona nie wznawia się automatycznie w żadnym przypadku. I tak naprawdę nie ma kto Wam o tym przypomnieć, bo tamten poprzedni agent nie wie, że to wykupiliście ten samochód i nie ma do Was telefonu. Myślę, że dobrym rozwiązaniem jest, gdybyście przyszli do nas do biura, nawet w trakcie trwania tej polisy, pokazali polisę, spiszemy sobie do Was numer telefonu i będziemy tego pilnować. Mamy system, w którym przypominamy klientom o kończących się polisach i wtedy na pewno nie będzie przerwy i żadnej kary. Trzeci przypadek, jeżeli ubezpieczacie samochód i składkę płacicie w ratach i jednej z tych rat nie zapłacicie, również polisa w przyszłym roku się nie wznowi i jeżeli zapomnicie o tym, że jest koniec polisy, nie będziecie mieć na kolejny rok polisy. E, też zapraszam do nas jak najbardziej, nawet jak macie inne opcje polisy, zapiszemy terminy płatności rat i będziemy Wam o tym przypominać, jak wszystkim naszym klientom. I ostatni przypadek, jeżeli wykupicie polisę płatną przelewem i pójdziecie do domu w nadmiarze obowiązków, odłożycie polisę, zapomnicie zrobić ten przelew, te, ta polisa może być anulowana przez Towarzystwo Ubezpieczeń, także pamiętacie, żeby przelew zrobić. Te inne informacje możecie znaleźć na mojej stronie internetowej, na spokojnie sobie przeczytać. A jeżeli jakieś ma-, macie pytania, również zapraszam do kontaktu ze mną i z moim pracownikiem. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia.